Tak pomyślałem, że zamiast ci mówić, to ci nagram. To jest piąty bieg. Tam przede mną jedzie jakiś samochód na niemieckich rejestracjach. Musiałem zwolnić. W ogóle w tym Passacie teraz jest jak w Arteonie z podwójnymi szybami albo z potrójnymi. Jest różnica bardzo duża. I co, co się zmieniło? Kurde, wszystko się zmieniło. Na piątym biegu przy takich, przy takiej prędkości pięćdziesiąt na godzinę to w ogóle trzepało samochodem. Patrz teraz, puszczam gaz. To są jego wolne obroty. I on sobie kurde na piątce jedzie. Teraz troszeczkę zaczyna drzeć. Dodaję mu gazu. Drga. Delikatnie jedzie. Ja nie wciskam deski, to jest delikatny gaz. Zobaczmy, co się zadzieje, jak wcisnę deskę. Nie ma drgań. I patrz, to jest piątka. To jest piąty bieg. Teraz się jedzie tym jak automatem. Tak jak w, o, w twoim firmowym Tipo. Dosłownie jest to samo. M- mega elastyczność jest. Kurde, powiem ci, jestem pod wrażeniem, co ten preparat potrafi zrobić z, z samochodem. No, no z całym samochodem, bo to, to nie chodzi o sam silnik tylko. No i patrz, no jedzie Niemiec przede mną, o, teraz będzie skręcał.